Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kanał Kylie. Dzisiaj mamy 24 sierpnia i przechodzimy sobie do kolejnych patch notesów, tym razem troszeczkę innych, ponieważ będzie kolejny balans klas, o którym zaraz tutaj powiem parę słów, ale zanim do tego przejdziemy, no to zerknijmy sobie, co dla nas jeszcze przygotowali. Pierwsza ważniejsza rzecz to dla tych, którzy robią serwery sezonowe, na pewno oczekujecie, żeby je ukończyć szybciej, ponieważ wydaje mi się, że te 3 bądź 4 miesiące serwerów sezonowych to jest ponad to, co trzeba, żeby po prostu potem przeskoczyć dalej poza tą Tuvalę. Kiedy ma się pen, Tuvalę, cały zestaw, no to w zasadzie na serwerach sezonowych nie ma nic do roboty poza tym, żeby troszeczkę sobie dorobić, no ale ile można dorobić na ograniczonym gearze, prawda? Tak więc teraz możemy sobie Season Dawn of Dragons, bo tak się nazywa, ukończyć. Jeżeli macie zrobiony cały ten Season Pass zrobiony i wystarczy podejść do Fugara, otrzymujecie wtedy już te nagrody, które są dla starszych osób albo już które trochę grają, znajome, Cronstone się dostaje, Advice of Walk i tak dalej, i tak dalej. Potem możemy sobie właśnie rozpocząć questy na gwarantowane peny. Oczywiście mam to na swoim kanale, możecie sobie zerknąć, jak to zacząć robić, ponieważ powinniście od tego zacząć w zasadzie, kiedy już ukończycie serwery sezonowe, a do tego potrzebne są pen Tuvale, tak w skrócie. Tak więc również są nagrody, które możecie sobie wybrać z poprzednich sezonów, jeżeli ukończacie właśnie serwer sezonowy, te starsze, z każdego sezonu możecie wybrać po jednej nagrodzie. W zasadzie tylko pierwszy sezon ma do wyboru albo earring, albo ring. W tym wypadku najczęściej wybiera się ringa, no a pozostałe no to zależy od Was. Oczywiście Capotia Necklace wybieramy jako pierwszy, ponieważ ma najwięcej AP i na pewno Wam się przyda zaraz na początku. No i potem, ponieważ już więcej akcesorków nie ma, bo dają tylko pojedyncze pen w każdym slocie, no to Advice of Walk możemy sobie wybrać, jeżeli mamy wszystkie pozostałe te nagrody wybrane. I przechodzimy sobie teraz do eventów. Limitless Login Rewards, czyli tutaj mamy nagrody za po prostu logowanie się, wystarczy się zalogować i otrzymujemy nagrodę przez całe 30 dni, bardzo proste. Kolejny to The Buffs Keep Coming, tutaj dostajemy wszystkie trzy buffy na określony czas, czyli Value Pack co 3 dni, Blessing of Kamasylvia co 3 dni oraz Secret Book of Old Moon co 3 dni. Dopiero po 3 dniach, czyli po trzech logowaniach się będziecie mieć wszystkie te trzy buffy. Pamiętajcie, że one się aktywują automatycznie, czyli po zalogowaniu się automatycznie są aktywowane, to nie są żadne przedmioty, które możecie schować i użyć, kiedy chcecie, po prostu będą natychmiast aktywowane. To jest taka różnica tym razem. Vanquish the Aberrant Dark Rift pojawiają się specjalne rifty, Titium, Skeleton King oraz Libur, które będą dropić z jakąś szansą Box of the Enraged Dead i z tego lecą bossowe części. Taki drobny dodatek do riftów.
Kolejny to jest Patrigios Night Market Madness, czyli tutaj mamy dodane przedmioty Valk Scry Box, Scorching Sun Shard Box oraz Memory Fragment Box. Tutaj mamy po prostu większe szanse na World Boss Weapons, Boss Defensive Gear, Accessories oraz Advice of Walk 100. I teraz będzie zmniejszona również energia, czyli za każde przeszukanie właśnie tego sklepiku będzie to kosztowało tylko 25% energii i cena będzie się skalowała 150% w porównaniu do normalnego kosztu danego przedmiotu. Pamiętajcie, że to jest do 14 września, więc około 3 tygodni. Lecimy dalej. A tutaj dość ciekawy event, ponieważ to się nazywa It's Time to Push the Limit for a 230 Stacks, czyli wystarczy mieć Essence of Limits, Essence of Devouring, używamy tego hittingu, przenosimy te dwa przedmioty i otrzymujemy Origin of Dark Hunger. Jeżeli potrzebujecie Essence of Devouring, a na pewno będziecie potrzebować, jest on u Alfredo, the Arms Dealer of Velia i kosztują 300 milionów silvera, czyli musimy na początek od razu wydać pieniądze, czyli 300 milionów minimum, żeby mieć ten pierwszy przedmiot Essence of Devouring, czyli ten Essence of Limits leci z dropu, czyli musimy zabijać potworki. Sprawdzę tylko, czy z fishingu też to jest możliwe. Gdzieś tutaj to było napisane. Wiem, że na pewno z grindu leci. Okej. Chyba tutaj, gdzie ja to widziałem? Okej, aha, bo tutaj jest osobny link, dobra, przepraszam. Czyli tutaj jest i Defeat Monsters, Gather oraz Fishing, dobra, czyli tak jak sądziłem. Oczywiście za te Seal of Challenge są również inne nagrody. Tutaj troszeczkę jest tego potrzebne, 150 sztuk, tak więc podejrzewam, że podczas grindu będzie to bardzo często leciało, nie tak jak do tej pory, że najczęściej to leciało w ciągu godziny 5 sztuk. Wydaje mi się, że zdecydowanie więcej, no bo za jakiś Nostalgia Classic Box potrzeba 150 tych seali, a za sam ten event tutaj też chyba trzeba nieco więcej niż jeden. Zobaczmy. Czyli Essence of Limits potrzeba 80 sztuk. Ok. I one maksymalnie 4 sztuki. Ok, czyli tu są ograniczenia, nie da się tak, żeby po prostu wykupić więcej. Czyli maksymalnie możemy wygrindować 320 sztuk i po prostu wymienić na 4 takie. I wtedy będziemy mogli sobie zwiększyć staki. I działa to na takiej zasadzie, że w zależności od tego, na jakim fail stacku użyjecie Origin of Dark Hunger, tyle otrzymacie. Czyli przykładowo, jeżeli wasz fail stack który chcecie ulepszyć, ma pomiędzy 100 a 105, otrzymujecie 11 dodatkowych failstacków, 106 do 111, 10 i tak dalej, i tak dalej, do momentu, kiedy macie 229 failstacków, będzie dawało wam zaledwie jeden failstack więcej. To jest oczywiście 100%, więc nie ryzykujecie po prostu niczym w tym momencie. I tak to właśnie działa. Czyli tutaj są również te przykłady opisane. Aha, tutaj również są daily Seal of Challenge, czyli wystarczy się zalogować i dostajecie automatycznie 30 sztuk. Mam nadzieję, że ten event jest dla Was wystarczająco wyjaśniony. Jeżeli macie jeszcze w dalszym ciągu problemy, oczywiście walcie w komentarzach, na pewno podpowiem. Kolejna to It's about the time to get Pen Tuvala. Macie szansę, żeby wydropić Frozen Tides Blackstone, który gwarantuje Wam przejście Tuvali sprzętu, armor bądź weapon, czyli zbroja bądź broń. Mogłem to od razu po polsku powiedzieć. Stet na pen macie gwarantowane po prostu. I tutaj ok, czyli to leci z Rift Echoes, czyli musicie robić te rifty, które są dostępne na serwerach sezonowych, żeby była szansa, żeby otrzymać ten przedmiot. Więc tak, jeżeli ktoś ma dość problem, żeby wbić te peny, no to idealna szansa, żeby właśnie się trochę wybić. Dobra, kolejna sprawa to jest, że Pearl Abyss kolejny raz wprowadza balans klas, czyli próba, żeby wszystko działało tak lepiej niż do tej pory. No i każda klasa otrzymała w zasadzie buffa, niektóre klasy troszeczkę nerfa, tam w przypadku Lan widziałem, że jest grab znowu skrócony, ale cooldown jest zmniejszony również o tam 2 sekundy. Ponoć Striker dostał dość dobry nerf, ale tam słyszałem też od lepszych graczy, że ten nerf dużo nie wpłynie na to, jak się gra Strikerem. Będziecie musieli tutaj sobie zerknąć po prostu sami, ponieważ w wielu przypadkach te zmiany są naprawdę spore i nie będę w stanie po prostu wam odpowiednio tego wytłumaczyć, a jeżeli gracie daną klasą, to na pewno będziecie sami wiedzieć lepiej, czy dany buff czy nerf jest w jakikolwiek sposób odpowiedni, albo po prostu będziecie widzieć, że jakaś tu będzie poprawa. Dotyczy to głównie damage'u, procentów w obrażeniach, zarówno w PvP, jak i w PvE, więc tego jest troszeczkę sporo. Nie wydaje mi się, żeby jakieś dodatkowe skille były dodane, czyli tutaj jest troszeczkę nerfy są na jakieś Martial Diva, że hity zmniejszone z 6 do 3 i tak dalej, więc jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzu.
Czy to jakikolwiek balans jest, ponieważ już od jakiegoś czasu próbują cokolwiek robić i wydaje mi się, że pomiędzy tymi quality of life, które ostatnio bardzo często robili, czyli bardziej się skupiali na nowych graczach niż starych, a po prostu pomyśleli, a tym starym też trzeba coś dać, żeby tam po prostu dało radę jeszcze troszeczkę grać w tym PvP. Generalnie BDO ostatnio ma takie podejście jak, nie wiem, czy kiedyś próbowaliście kupić albo przedłużyć abonament na telefon. Jeżeli przedłużacie na abonament na telefon, to raczej żadnych gratisów czy fajnych rzeczy nie dostaniecie, nie? Że dodatkowe minuty czy coś, ale spróbujcie sobie przejść do innego operatora. Nagle okazuje się, że dostajecie na pierwszym roku kilkadziesiąt minut, darmowe SMS-y i Bóg wie co jeszcze, internet. To samo właśnie działa w BDO. Czyli dla nowych jest to świetna gra, ponieważ bardzo dużo tutaj jest uproszczeń, a dla tych starszych po prostu jakieś takie ochłapy. To jest taka moja osobista opinia. I również jeżeli się z nią zgadzacie bądź nie, dajcie znać w komentarzu. Bardzo jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Część osób z was wie, że ja już bardzo mało gram w BDO, praktycznie w ogóle, ale staram się wam utrzymywać jeszcze te patch notesy. Nie wiem do kiedy. Mam nadzieję, że jak najdłużej. Może jednak uda mi się wrócić, zobaczymy. W dalszym ciągu wierzę, ponieważ no 3 lata w MMO, w jednym MMO i bardzo uwielbiałem PvP w tej grze. Pozostałe aspekty w tej grze są całkiem znośne mimo wszystko, więc może jeszcze się uda, dlatego jeszcze nic nie robię ze swoją postacią, tam nie enchantuję, nic nie niszczę, więc zobaczymy, co się uda jeszcze zrobić. No i w zasadzie to by było na tyle, jeżeli chodzi o zmiany, ponieważ jeżeli chodzi o przedmioty, to tutaj macie jeszcze taki zacny underboob outfit, który możecie sobie wymienić na troszeczkę inaczej wyglądający. Zmienili tylko pozycję Tree Spirita, żeby was mobki nie atakowały. I w zasadzie możemy sobie przejść do ostatniej części, czyli do Pearl Shopu. Zobaczmy, z czego próbują nas tym razem ograbić, na co pieniądze żebyśmy przeznaczyli. I kolejny raz tu jest zestaw 10 tysięcy plus 1500. I dodatkowo dostajemy Mystical Crown Stone Bundle i 20% obniżki kupon. Zobaczmy, co to. A, dobra, to jest po prostu znowu jakiś lootbox. 20 tysięcy plus 3400 również i tutaj jest wow, dwa Mystical Crownstone Bundle, wow. Nie spodziewałbym się. Chronosmith dla Wizarda. Ciekawe, jak on będzie kastował swoje spele, skoro nic nie widzi. No okej, dobra.
A kosztuje to 3400. Shellbell Outfit Box Shucked? Shucked? Co to ma być? Czyli co, że tylko stanik jest i nic więcej i wszystko odkryte. Ok, czyli idziemy w takim kierunku, żeby zachęcić ludzi do kupowania. To mnie zachęciliście. Z 2200 tylko kosztuje, ok. O, Shy nie ma. Okej. Dziwię się czemu. Nowe zestawy jest Hexa Premium Pack, czyli jakby ktoś chciał 6 outfitów za 10 200 sobie kupi, 50% obniżki, maksymalnie jeden taki zakup, ale nie ma problemu, ponieważ tu jest kolejny taki, który się będzie miał 6 kolejnych outfit boxów za 13 600 i w tym 6 loot boxów. Jest jeszcze jeden zestaw, tym razem skromniejszy, bo za 2550 macie tylko jeden taki outfit, ale dodatkowo jeszcze loot box. Za 3585 macie kolejny zestawik, tym razem 100 Artisan Memory, dodatkowo 30 Volkscry i drobne bonusy. Limit Break Pack za 6725 macie, uwaga, 200 Artisan Memory. Wow, ale będzie naprawiania. Jak ktoś lubi enchantować i szybko sobie regenerować, a mało memorków jest na markecie chyba do tej pory, tak więc na pewno się przyda. 675 pereł za 20 sztuk Artisan Memory plus bonusy. Możecie, wow, kupić sobie Daily Cronstone, 50 sztuk za 80, one są potrzebne, żeby enchant wam nie spadał. Golden Bell za 360 pereł, Cursor Limit Pack za 1050 pereł, macie 6 skilli do zmiany umiejętności na waszym wierzchowcu plus bonusy. Jojo and Friends za 2310 to są pety, gwarantowany ten jojo. Macie Campacho Chewable Tablet, podejrzewam, że to jest jedzenie i możecie wybrać sobie jeszcze dwa dodatkowe pety, w tym widzę Hedgehoga czy Polar Bear, które mają specjalne umiejętności, bodajże Hedgehog to był do Life Skilla, a Polar Bear dawał wagę, pozostałe nie jestem pewny. Enhanced Blessing of Kamasylvia za 1250 pereł na 15 dni za 1250, przepraszam, i na wyprzedaży jest outfit dla Archera Premium Set za 2720. Dziękuję bardzo za oglądanie tych patchnotesów. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu Wam się przydają, ponieważ ja w dalszym ciągu <laughs> będę je dla Was robił. Wiem, że trochę późno, no ale niestety nie jestem w stanie fizycznie tego robić Wam wcześniej. Bardzo bym chciał, no ale cóż, możecie mi wybaczyć, chociaż no 20 po prostu będziecie się dowiadywać wszystko, co najważniejsze, ponieważ staram się, żeby te patchnotesy były po prostu takiej szybkiej dawce i żebyście wiedzieli, co najważniejsze i tyle. Tak więc raz jeszcze dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Yo, yo!